Cześć, witaj na kanale Angielski Krótko i na temat. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak stosować angielskie czasy gramatyczne w formach pisemnych. Jak wiesz, w języku polskim mamy trzy czasy: teraźniejszy, przeszły i przyszły. Chodzi o to, żeby w formie pisemnej stosować angielskie czasy gramatyczne, których potrzebujesz na egzaminie około ośmiu. Oczywiście to jest taki wariant maksymalny, można stosować mniej, ale będę tutaj mówił o ośmiu czasach. Zaczynamy.
Polski czas teraźniejszy możesz zastąpić czasami Present Simple, Present Continuous i Present Perfect. Załóżmy, że musisz opisać, co robisz na wycieczce, na obozie regularnie, z pewną częstotliwością. Do czegoś takiego używasz czasu Present Simple. Przykładowo, we play football every day. Dla uproszczenia nazywam te czynności czynnościami regularnymi. Present Simple budujesz, dodając do podmiotu pierwszą formę czasownika, czyli V jeden, tutaj tak to oznaczam. V oznacza verb, czyli czasownik. V jeden i jeśli chodzi o trzecią osobę liczby pojedynczej, czyli he, she, it, dodajesz s. Przeczenia don't lub doesn't i V jeden. Jeśli chcesz wyrazić stan, na przykład I have a lot of free time lub coś, co lubisz bądź nie lubisz, używasz także czasu present simple. Idziemy dalej. Jeśli w swojej pracy chcesz opisać to, co robisz w danym momencie, stosujesz czas present continuous. Przykład, we are sunbathing at the moment. Czyli za pomocą present continuous wyrażasz coś, co robisz teraz. Jeśli chodzi o formę, to podmiot, am, is, are i czasownik z końcówką ing, przeczenie, isn't, aren't i czasownik z końcówką ing. Określenie czasu teraz możesz rozumieć także szerzej, czyli present continuous może wyrażać także czynności tymczasowe. We are staying in a hotel. Dotyczy to czynności, których nie wykonujesz dokładnie w momencie mówienia, ale tymczasowo, nie na stałe, tylko w danym okresie, na przykład tygodniu, czy w tym czasie, w którym jesteś na wycieczce. Popatrz teraz na zdanie We have been in L A for a week. Tutaj też jest stan, ale nie możesz tutaj użyć czasu present simple, bo określasz, jak długo ten stan trwa. Do tego jest present perfect. Forma czasu present perfect to podmiot, have, has i trzecia forma czasownika. Często dodajesz tutaj for i since, żeby określić, jak długo dana czynność wieloletnia lub stan trwają. Pogadajmy teraz o tym, jakimi czasami gramatycznymi zastąpić polski czas przeszły.
Jeśli wyrażasz przeszłość w swojej formie pisemnej, musisz zastosować czas past simple. Dodatkowo możesz także użyć czasu present perfect, past continuous oraz past perfect. Zaczynamy od past simple. Popatrz na przykład. We visited some nice places last week. Czasu past simple użyj, kiedy chcesz wyrazić czynności dokonane w przeszłości. Mogą być to też stany, ale przeważnie jest to coś, co dokonało się, zdarzyło w przeszłości. Także takie fakty z życia albo z weekendu. Jak tworzymy past simple? Podmiot, druga forma czasownika, jeśli czasownik jest nieregularny, albo pierwsza forma czasownika, jeśli czasownik jest regularny. W przeczeniach didn't i pierwsza forma czasownika. Pamiętaj, pierwsza, nie druga. Uważaj też na przeczenia z czasownikiem być w formie przeszłej, bo tam nie ma didn't, tylko wasn't i weren't. Popatrz na ten przykład teraz. Guess what? I have passed the exam. Jeśli chcesz powiedzieć, że coś się stało, nieważne kiedy, ważne, że na przykład się cieszysz, że jest fajnie, do tego używasz czasu present perfect, nie past simple, tylko present perfect. Present perfect, czyli podmiot, have, has i trzecia forma czasownika. No chyba że jest regularny, to pierwsza plus ed. Czasu present perfect możesz użyć, kiedy chcesz powiedzieć, że czegoś nie robiłeś od jakiegoś czasu. Na przykład Sorry, I haven't written for so long. Czyli jak widzisz, typowy zwrot używany w formach pisemnych. Czasami musisz wyrazić, czym byłeś zajęty w określonym punkcie lub przedziale godzin w przeszłości. Na przykład I was reading a book when I saw an ant. Do wyrażenia czynności, które działy się w jakimś punkcie w przeszłości, służy czas past continuous. Także jako tło do wydarzeń, na przykład it was raining, the wind was blowing. Jako taki smaczek językowy możesz użyć także czasu past perfect. Before we left Los Angeles, we had seen the sign. Zastosuj czas past perfect, aby wyrazić zaprzeszłość, czyli coś, co się zdarzyło przed jakimś innym zdarzeniem w przeszłości. Jak się buduje past perfect? Podmiot, had i trzecia forma czasownika. Apeluję jednak do Twojego rozsądku, jeśli nie jesteś pewien czasu past perfect, ułóż zdanie tak, żeby zastosować past simple lub ewentualnie inny czas. Wyrażając przyszłość, możesz zastosować czas present continuous, konstrukcję be going to Future Simple oraz także Present Simple. Wyjaśniamy. Popatrz na zdanie. We are visiting Rome tomorrow. To jest plan, który mamy w kalendarzu, dlatego zastosowaliśmy czas Present Continuous. Tutaj z kolei mamy do czynienia z zamiarem, zamierzeniem. I am going to come home next week. Do wyrażania zamiarów służy konstrukcja going to, czyli osoba am is are, going to i czasownik w pierwszej formie. Tej samej konstrukcji możesz użyć, kiedy chcesz przewidywać na podstawie tego, co widzisz. Na przykład it is going to rain. Przewidujesz, że będzie padać, bo chmury na to wskazują. Innej konstrukcji użyjesz, kiedy przewidujesz na podstawie tego, co myślisz. Na przykład I think I will come back here soon. Takich przewidywań służy czas future simple. Myślę, że coś się wydarzy, coś prawdopodobnie może się wydarzyć. Czas future simple jest bardzo prosty. Osoba will, a w zdaniach przeczących won't i pierwsza forma czasownika. Często tutaj pojawiają się takie słówka jak maybe, probably, I think. Jeśli piszesz list i nagle podejmujesz decyzję, o, wiem, coś zrobię, to także możesz użyć czas future simple. Popatrz na przykład. Oh, I know. I'll send it to you tomorrow. Czasami jest tak, że musisz napisać o planach opartych na grafikach, schematach. Na przykład The party starts at eight. Nie ty to planowałeś, tylko taki jest grafik imprezy na przykład. Do czegoś takiego służy czas present simple. Nie ty to planujesz, tylko jest jakiś rozkład jazdy, grafik, plan podróży.
Ok, mamy to. Pamiętaj jeszcze, żeby dobrze sprawdzić swoją formę pisemną. Jak tego dobrze dokonać? Link do mojego filmiku znajdziesz w opisie. Powodzenia!